Sędzia to nie jest człowiek, który ma iść do mediów, jak celebryta się zachowywać, jak celebryta mówić, jaki jest jego punkt widzenia.
Ale pełna zgoda, tylko ja panu podaję przykłady, kogo państwo wybraliście do tych KRS-u, a później oni do Sądu Najwyższego.
Jest władza ustawodawcza, jest władza wykonawcza, jest władza sądownicza. Nie możemy patrzeć na system tak, jak pani redaktor patrzy. Czy pani nie dostrzega tego, co się stało w Polsce w ostatnich dniach? Nie dostrzega pani tego, co się dzieje, bo pani powinna walczyć i pani medium powinno walczyć, żeby tyranii nie było w Polsce. A to idzie w stronę tyranii.
Ale co jest tyranią?
Ale jakiej tyranii, panie ministrze?
Że państwo stworzyliście system i dualizm, o tym wszyscy mówili eksperci.
Takiej, że za chwilę możemy mieć więźniów politycznych, że staje tu przedstawiciel ministra sprawiedliwości i tak ja widzę w oczach, że ta pani najchętniej to by zaprowadziła Wąsika i Kamińskiego do więzienia. O to chodzi wam, żeby byli więźniowie polityczni w Polsce?
Panie pośle, chodzi nam o trójpodział.
Żeby minister sprawiedliwości mówił, że szuka podstawy prawnej dla bezprawnych działań?
Nie, chodzi o trójpodział władzy. Po to są sądy, żeby politycy byli odpowiedzialni, a teraz nie ma zera odpowiedzialności.
O to wam chodzi?
To znaczy, po to są sądy, po to jest trójpodział władzy, to jest podstawa demokracji.
Który został właśnie wczoraj brutalnie złamany.
Dlaczego są funkcjonariusze CBA wobec których...
Trójpodział władzy został wczoraj brutalnie złamany przez marszałka Hołownię.
Państwo najpierw zostali skazani.
Prawomocnym wyrokiem
Znaczy każdy Polak teraz ma powiedzieć, mam w nosie wyrok, bo ja się z nim nie zgadzam, pokazać
i pokazać ten gest.
Przepraszam, chciałbym pani odpowiedzieć na to pytanie.
gest Kozakiewicza. O to chodzi, tak? Czyli politycy są świętymi krowami.
Wysłuchałem pani.
Państwo mówiliście tutaj wielokrotnie, Zbigniew Ziobro nie będzie świętych krów.
Wysłuchałem pani, no. Ale pani redaktor, no konferencja nie polega na tym, że pani przychodzi, no to proszę stanąć tu i powiedzieć coś.
Panie pośle, ja z panem polemizuję. Pan zarzucił mi przed chwilą, że jest tyrania, a ja na nią nie reaguję.
Pani zapytała, ja odpowiem.
No to panu odpowiadam, że nie widzę tyranii w momencie, kiedy sądy orzekają, bo jest trójpodział władzy.
Tak. Mhm.
Jest prawomocny wyrok. Cokolwiek by o tym nie powiedzieć. Każdy Polak by już poszedł dawno do więzienia.
I dwóch funkcjonariuszy
I o to chodzi.
Czy już pani redaktor
CBA tak samo staje w
Część
zapytała?
Trybunale
Czy
skazanych osób w tym
Sprawiedliwości.
już pani redaktor zapytała?
samym wyroku już ma datę pójścia do więzienia.
To proszę teraz posłuchać. Otóż rzeczywiście to jest kluczowa sprawa. Jaki jest zakres aktu łaski? Czy jest to prerogatywa prezydenta? Zgodzi się pani, że tak. Prezydent ma prerogatywy? Tak. Dlaczego? Bo jest konstytucja. I dlatego, że jest prezydentem, ma prawo korzystać.
Jak ktoś jest skazany prawomocnym wyrokiem.
Ale ja nie przerywałem, pani redaktor. Ma prawo korzystać z aktu łaski. Co jest napisane w konstytucji? Jest napisane tam, że po orzeczeniu prawomocnym nie ma. Jest szeroko rozumiany. Kto to ma w takim razie zinterpretować? Trybunał Konstytucyjny. Czy zrobił to? Zrobił to Trybunał.
Trzykrotnie, trzykrotnie.
Panie pośle, panie ministrze, przecież nie można ułaskawiać w momencie, kiedy jest o domniemanie niewinności, panie ministrze, ale jest domniemanie niewinności, czy jest to?
I powie, trzykrotnie to zrobił. To, że Sąd Najwyższy zdecydował... Pani redaktor, ale czy pani posłucha, bo nie chcę skończyć konferencji, a to jest nie konferencja z panią redaktor, tylko z nami, no.
No ale na tym polega...
Ja chętnie, możemy się wymienić, ja pani będę zadawał pytania.
Ja zadaję pytania w imieniu Polaków, których setki
Kolejne pytania.
Jeszcze, jeżeli mogę, jeszcze jedną rzecz.
zadają to samo pytanie. Jak to jest możliwe, że nierespektowane są wyroki sądu?
Jest artykuł, szanowni państwo, 190 Konstytucji, który mówi jasno, sądem ostatniego słowa jest Sąd Konstytucyjny, Trybunał Konstytucyjny. Nie Sąd Najwyższy pełni taką rolę, tylko Trybunał.
Nie w sprawie wyroków, panie ministrze.